Witam Was bardzo serdecznie. Kamienie, moi drodzy, czyli tak zwane konkrementy albo złogi, mogą występować w różnych miejscach w, nas- w naszym organizmie. Najczęściej spotykane są w nerkach, w miedniczkach nerkowych, ale także mogą być spotkane, spotykane w moczowodach, a także w pęcherzu moczowym. Dalej są spotykane w pęcherzyku, czyli woreczku żółciowym, ale także w drogach żółciowych, a nawet mogą się znajdować w trzustce, a także w innych narządach, na przykład w śliniankach. I co ciekawe, w niektórych narządach dochodzi do powstawania pewnych zwapnień, które również mają postać właśnie takich małych, drobnych kamyczków wielkości dwóch do trzech milimetrów, czasami większych, czasami mniejszych, o takiej barwie szaro-beżowej. I najczęściej takie zwapnienia, takie kamienie widoczne są w tarczycy, a u mężczyzn także w sterczu. I widać to bardzo dokładnie na badaniach sekcyjnych albo wtedy, gdy wycinają prostatę, czy wycinają tarczycę i przesyłają do, do badania histopatologicznego. I te kamienie mogą mieć naprawdę bardzo różny skład. Mogą się składać ze szczawianów wapnia, w nerkach najczęściej ze, ze szczawianów wapnia, siarczanów wapnia, fosforanów magnezu i amonu, moczanów amonu. Mogą się składać z różnych pewnych innych substancji, związków chemicznych, na przykład mogą to być mogą to być na przykład kamienie leucynowe, tyrozynowe, cholesterolowe. Co ciekawe, cholesterol również krystalizuje w postaci charakterystycznych, takich wielokątnych, najczęściej czworokątnych tabliczek. A w woreczku żółciowym najczęściej są to kamienie mieszane, czyli złożone z cholesterolu, z barwników żółciowych, a jednocześnie również wysycone solami wapnia. Także te kamienie mogą mieć bardzo różny kształt i zabarwienie. W nerkach najczęściej tworzą takie formy ostre, kłujące. Taki kamień nerkowy ma bardzo nieregularny, os-, ma bardzo nieregularny kształt o ostrych krawędziach. Natomiast kamienie, które tworzą się w woreczku żółciowym, bardzo często, często są wielościenne, gładkościenne, nie mają takich ostrych krawędzi. Ich ilość i liczba również może być bardzo zmienna. W nerkach najczęściej tworzy się jeden, dwa lub trzy konkrementy o różnej wielkości, od kilku milimetrów do nawet ponad jednego centymetra. Natomiast w woreczku żółciowym tych kamieni również może być bardzo wiele, to znaczy cały woreczek żółciowy może być wypełniony ka- kamieniami. To tak jakbyśmy wzięli worek i naszpikowali go kamieniami, zawiązali. Tak może wyglądać nasz woreczek, że po przecięciu po prostu wysypują się z niego kamienie w ilości kilkadziesiąt, a nawet kilkaset drobnych, małych konkrementów. A może być tak, że jest jeden duży kamień, który wypełnia cały woreczek. Tak? I po rozcięciu woreczka żółciowego wydostaje się z niego jeden duży, wypełniający go całkowicie konkrement.
I w woreczku żółciowym te kamienie bardzo czasami mają takie ładne barwy, ładne zabarwienie, mogą być czarne, mogą być żółte, połyskujące, mogą być zielone. Naprawdę tutaj możliwości jest bardzo dużo. <clears throat> Pytanie, skąd się te kamienie biorą? Przyczyn jest naprawdę bardzo wiele. Przede wszystkim należy tutaj wymienić dietę. Dieta bogata w szczawiany, fityniany, pewne różne y, związki, które mogą wytrącać się w naszych miedniczkach nerkowych i powodować powstawanie kamieni, zwłaszcza szczawianów. Natomiast także przyczyną może być dieta, która jest uboga w różne substancje żółciopędne, żółciotwórcze, które powodują zagęszczenie żółci, zmniejszenie w niej zawartości zwłaszcza fosfolipidów i kwasów żółciowych, a zwiększenie w niej zawartości cholesterolu i to jest najczęściej przyczyną kamicy żółciowej. Ale musimy tutaj pamiętać, bo odwołałem się do cholesterolu, że to nie jest tak, że im mamy większe stężenie cholesterolu we krwi, tym większe ryzyko wystąpienia kamicy żółciowej. Dlatego, że jeżeli chodzi o powstawanie kamieni w naszym woreczku żółciowym, to ważną rolę odgrywa tak zwane względne stężenie, względna zawartość cholesterolu w stosunku do kwasów żółciowych. I może być tak, że mamy niskie stężenie cholesterolu we krwi, a mamy kamicę, jesteśmy szczupli, szczupli, a mamy kamicę woreczka żółciowego, a może być tak, że mamy wysokie stężenie cholesterolu we krwi, a nie mamy kamicy w woreczku żółciowym. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jeżeli jest duża zawartość kwasów żółciowych, no to względny stosunek cholesterolu do tych kwasów żółciowych jest niewielki i wtedy te kamienie po prostu nie powstają. Mówimy, że wtedy jest tak zwany mały współczynnik litogenności żółci. Podobnie, jeżeli mamy mało cholesterolu we krwi, ale na przykład mało kwasów żółciowych jest aktywnie wydzielanych do woreczka żółciowego, to wtedy względny stosunek cholesterol, cholesterolu do tych kwasów żółciowych jest wysoki i ten cholesterol krystalizuje. Do innych takich czynników sprzyjających powstawaniu kamieni, zwłaszcza w nerkach, można zaliczyć zmiany P H moczu. Mocz może, P H moczu może wahać się w szerokich granicach od pięciu do ośmiu i w zależności od tego, jakie to jest P H, mogą krystalizować różne kamienie. Na przykład w P H kwaśnym w granicach pięciu sześciu najczęściej krystalizują szczawiany i siarczany, a także leucyna, tyrozyna, natomiast w P H zasadowym fosforany amonu i magnezu, a także moczany. W związku z tym trzeba tutaj zwrócić na to uwagę, że dieta, która wpływa na zmianę P H moczu, może mieć wpływ na powstawanie kamieni w nerkach. Wiele się także mówi, że witamina C spożywana w nadmiarze może powodować powstawanie kamieni nerkowych. Jest to nieprawda. Witamina C spożywana nawet w bardzo dużych ilościach przy odpowiednim nawodnieniu organizmu nigdy nie spowoduje powstania kamieni żółciowych u zdrowej osoby, dlatego że w moczu nigdy nie znajdują się kamienie złożone z askorbinianów, czyli z po prostu z witaminy C, z soli, w której skład wchodzi witamina C. Ale witamina C może powod-, ułatwiać powstawanie kamieni z innych minerałów, przede wszystkim z siarczanów i szczawianów, wtedy, gdy spożywamy mało płynów, wtedy, gdy ten mocz jest mocno, mocno zakwaszony, wtedy, gdy mamy no, upośledzoną filtrację nerkową, czyli chorujemy na przykład na kłębuszkowe zapalenie nerek, wtedy, gdy chorujemy na niewydolność nerek, na przykład częściową niewydolność nerek, wtedy także, gdy na przykład zależy to też od naszych uwarunkowań genetycznych, które mogą powodować powstawanie różnych anomalii w nerkach, anomalii strukturalnych, fizjologicznych, związanych z przepływem moczu, z różnymi turbulencjami, które ułatwiają powstawanie różnych ośrodków krystalizacji. Tak więc witamina C nie, po-, nie spowoduje powstawania kamieni nerkowych u zdrowej osoby pod warunkiem do, dobrego nawodnienia. U osoby, która pije mało płynów, a spożywa dużo witaminy C, lub u której dochodzą jeszcze inne dodatkowe czynniki, na przykład choroba nerek, czy już współistniejąca kamica nerek, witamina C może powstawać, pow-, ułatwiać powstawanie kamieni w nerkach tylko i wyłącznie na zasadzie zakwaszenia moczu, w którym krystalizują kamienie charakterystyczne dla moczu kwaśnego, czyli właśnie siarcza, złożone z siarczanów, a, a także przede wszystkim ze szczawianów wapnia. Natomiast jak to jest z, z woreczkiem żółciowym? Tutaj dużą rolę odgrywa tak zwane zagęszczenie żółci, czyli spożywanie małej ilości produktów żółciopędnych. A do takich żółciopędnych produktów nie zalicza się przede wszystkim produkty zawierające dużo olejków eterycznych, zwłaszcza mentol, zwłaszcza olejek miętowy, ale także na przykład niektóre zioła, na przykład dziurawiec, mięta pieprzowa, cynamon, zioła zawierające kapsaicynoidy, czyli na przykład pieprz, ostra papryka, czy na przykład niektóre zioła typu ostropest, czy, czy, czy niektóre inne rośliny, na przykład karczoch, które zwiększają, pobudzają wydzielanie żółci, sprawiają, że ta żółć jest bardziej rozrzedzona i utrudnia to powstawanie kamieni w naszym pęcherzyku żółciowym. Tak więc taka dieta powinna być jednocześnie profilaktyką w tego różnego rodzaju kamicach, które tworzą się w nerkach lub w pęcherzyku żółciowym. Natomiast dalej, moi drodzy, jak takie kamienie można usunąć? Przede wszystkim mogę Wam powiedzieć już z całym czystym sumieniem, że medycyna akademicka uczy studentów, że kamieni w woreczku żółciowym nie można rozpuścić i w zasadzie jedyną metodą leczenia jest całkowita cholecystektomia, czyli usunięcie pęcherzyka żółciowego, dlatego że no, I jest to jedyna skuteczna metoda leczenia i postępowania. Natomiast w wielu źródłach medycyny alternatywnej oczywiście jak najbardziej istnieją doniesienia, że takie kamienie można rozkruszyć. Natomiast jaka jest prawda? Rzeczywiście naj, najlepszą metodą leczenia takiej kamicy, znaczy o największej skuteczności, jest usunięcie nie kamieni, tylko całego woreczka żółciowego, dlatego że dziewięćdziesiąt procent przypadków, w których już doszło do ataku kolki żółciowej i powstania tych kamieni w pęcherzyku żółciowym, jest związane z jednoczesnym stanem zapalnym woreczka żółciowego. Tak? Taki woreczek żółciowy w badaniu histopatologicznym wykazuje pewne charakterystyczne cechy przewlekłego stanu zapalnego. To znaczy ma pogrubiałą, zesztywniałą ścianę, czasami jest biały, połyskuje jak lukier, błyszczy się, mówimy o tak zwanym woreczku porcelanowym, który jest niezależnym czynnikiem ryzyka rozwoju choroby nowotworowej, czyli raka pęcherzyka żółciowego. Natomiast, moi drodzy, ten stan zapalny jest niezależnym czynnikiem ryzyka rozwoju krystalizacji różnych kamieni. Więc na co należy zwrócić uwagę? Na to, że często w medycynie alternatywnej podaje się różne metody usuwania czy rozpuszczania kamieni żółciowych, a zapomina się o tym, że problemem nie jest ten kamień, który jest w woreczku żółciowym, tylko problemem, moi drodzy, jest to, że jest już stan przewlekły zapalny pęcherzyka żółciowego, który spowoduje, że nawet gdy ten kamień zostanie usunięty w jakiś sposób i tak za kilka miesięcy po-, pojawią się nowe kamienie. Dużo gorszym, dużo większym zagrożeniem jest ten stan zapalny, który niestety nie zniknie nawet po usunięciu kamie-, kamienia, a jest niezależnym czynnikiem rozwoju i narastania nowych kamieni niż sam fakt, że my jakoś ten kamień stamtąd usuniemy. A czy można go rozpuścić? Można. Rzeczywiście istnieją doniesienia, że niektóre kwasy żółciowe stosowane w lecznictwie, przede wszystkim kwas ursodezoksycholowy, ale także kwas chenowy, chenodezoksykolowy, przede wszystkim wpływają na ten, jak wcześniej wspomniałem, współczynnik litogenności żółci i sprawiają, że te kamienie rzeczywiście ulegają rozpuszczeniu, pod warunkiem, że są to głównie kamienie cholesterolowe o średnicy mniejszej niż jeden centymetr i nie wykazują one w badaniu U S G obecności złogów wapnia. Wtedy jest prawdopodobieństwo, że przy stosowaniu bardzo wysokich dawek tych kwasów żółciowych, o których wcześniej wspomniałem, no przez sześć do dwudziestu czterech miesięcy uda się rozpuścić malutki kamyczek. Natomiast skuteczność tej metody nie jest jeszcze nie jest aż taka duża i rzeczywiście wysokość nawrotów jest bardzo duża z kolei. <clears throat> Natomiast inne takie metody, które polegają na spożywaniu octu jabłkowego czy spożywaniu wody z cytryną, czy spożywaniu jakichś kwasów organicznych, na przykład kwasu cytrynowego czy jabłkowego, są de facto nieskuteczne i na granicy placebo. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że żeby zostały rozpuszczone nasze kamienie w woreczku żółciowym, muszą zaistnieć, musi zaistnieć, musi zostać spełnionych kilka warunków. Po pierwsze, dany składnik rozpuszczający musi zostać aktywnie wchłonięty do wątroby, dostać się i być aktywnie wydzielony do światła pęcherzyka żółciowego. I taki warunek spełniają niektóre kwasy żółciowe, między innymi właśnie ursodezoksycholowy, który jednocześnie działa hepatoprotekcyjnie, cholangioprotekcyjnie, czyli chroni te komórki, jeszcze działa przeciwzapalnie, działa antyapoptotycznie i rzeczywiście ułatwia rozpuszczanie tych kamieni cholesterolowych. Natomiast ocet jabłkowy, kwas cytrynowy, kwas jabłkowy takiego działania nie wykazują, to znaczy one po wchłonięciu dostają się do komórki, zostają tam aktywnie zmetabolizowane, nie są aktywnie wydzielane do pęcherzyka żółciowego, nie zmieniają pH, co ciekawe, dlatego że tam do pęcherzyka żółciowego pod wpływem cholecystokininy są wydzielane różne jony wodorowęglanowe, które utrzymują pH żółci na względnie stałym poziomie, a więc jest to inaczej niż w moczu, więc tutaj te, te kwasy tak nie działają na te kamienie rozpuszczająco. Poza tym żółć nie jest roztworem rzeczywistym, jest roztworem koloidowym, jest gęstym o charakterze kisielu czy budyniu i taki roztwór ma słabą, wykazuje słabą penetrację w stosunku do tej struktury kamienia. Na co jeszcze warto zwrócić zatem uwagę? Przede wszystkim zagrożeniem w kamicy żółciowej są małe kamyczki. Duży kamień, mały problem, mały kamień, duży problem. Dlaczego małe kamienie się przemieszczają, zatykają nasze drogi żółciowe, prowadzą do ostrego zapalenia trzustki, które zagraża życiu, lub ostrego ataku kolki żółciowej i tak zwanej żółtaczki mechanicznej i mogą nawet wymagać szybkiej interwencji chirurgicznej. Duży kamień się nie przemieszcza, może być latami w pęcherzyku żółciowym i często nie powoduje bólów. W nerkach jest zupełnie odwrotne. Odwrotnie, małe kamienie mają, ten małe kamienie najczęściej są wydalane. Oczywiście przy ataku kolki nerkowej, przy obecności krwinkomoczu i krwiomoczu w potwornych bólach. Natomiast duże kamienie często też stanowią bardzo duży problem, dlatego że powodują przewlekły stan zapalny, między innymi śródmiąższowe zapalenie nerek, kłębuszkowe zapalenie nerek, wtórną infekcję bakteryjną, czasami ropomocz, czy nawet yy, wodonercze, kiedy prowadzą do zatkania pewnych przewodów. I stąd takie kamienie w nerkach również stanowią dużo większy problem. Poza tym one, jak wspomniałem, w przeciwieństwie do tych kamieni żółciowych są często bardzo ostre, co wywołuje dodatkowo bardzo silne bóle w przypadku wydalania tych, wydalania tych kamieni. Natomiast dlaczego ja mówię tutaj jeszcze o tych kamieniach żółciowych i o tym, że te metody z octem, z kwasami, z cytryną to są na pograniczu placebo i z dietą? Dlatego, moi drodzy, że będąc w zakładzie histopatologicznym na co dzień widzę kilka usuniętych pęcherzyków żółciowych z różnymi rodzajami kamieni. Mam dostęp do takich kamieni po kilkanaście, kilkadziesiąt, codziennie mogę je kolekcjonować i kiedyś dla własnego doświadczenia, bez oczywiście publikacji ta-, takiej pracy, raczej to było dla własnego sprawdzenia, zebrałem do kilku pojemników na mocz takie różne małe kamienie wielkości nieprzekraczającej jednego centymetra Zalałem różnymi substancjami, wodą z cytryną, octem spirytusowym rozcieńczonym, alkoholem, kwasem solnym rozcieńczonym, kwasem trójchlorooctowym, a także no, sokiem z cytryny, jak już może wcześniej o tym powiedziałem. I obserwowałem zachowanie się tych kamieni po tygodniu, dwóch, trzech, czterech miesiącach, po dwóch, trzech miesiącach. Okazało się, że nic tym kamieniom tak nie szkodziło, za wyjątkiem kwasu solnego i kwasu octowego. Rzeczywiście naruszały ich strukturę, ale nie rozpuszczały całkowicie. Co jednak trzeba zwrócić uwagę, że te stężenia, które ja używałem, są nie do osiągnięcia w warunkach in vivo, czyli w takich standardowych warunkach po spożyciu na przykład w soku z cytryną czy po spożyciu octu jabłkowego, takie stężenia w naszym pęcherzyku żółciowym tego octu nigdy, czy takie zakwarzenie w pęcherzyku żółciowym nigdy nie, nie nastąpi, dlatego że tak jak powiedziałem, jony wodorowęglanowe zobojętniają te kwasy, po drugie te kwasy, które się dostają do wątroby, są metabolizowane w komórkach i nie są aktywnie wydzielane do pęcherzyka żółciowego, co nie zmienia pH naszej żółci. Dalej, moi drodzy, cholesterol, który jest głównym składnikiem tych kamieni i barwniki, bardzo często nawet jeżeli jest wysycone solami wapnia, tworzy taką powłokę nieprzepuszczalną dla tych kwasów. Cholesterol jest nierozpuszczalny w tych kwasach. Cholesterol jest nierozpuszczalny w alkoholu, w kwasie octowym, <clears throat> jest nierozpuszczalny w kwasie cytrynowym i dlatego te kamienie no, są stabilne i są to metody właśnie z pogranicza, że tak powiem, placebo. Natomiast zupełnie inna sytuacja jest w przypadku kamieni nerkowych. Dlatego, że pH moczu zmienia się w szerokich granicach, dużo bardziej niż pH żółci. Co więcej, mocz jest roztworem rzeczywistym, no nie zawsze, czasami jest zawiesiną, kiedy jest mętny, ale jest dużo większy przepływ moczu i dużo łatwiej te kamienie rozpuścić, rozkruszyć, rozkruszyć i wydalić, zmieniając na przykład pH moczu, bo jeżeli mamy kamienie zasadowe złożone na przykład z fosforanów czy moczanów, to zmiana pH na kwaśny pięć sześć powoduje rozpuszczenie i łatwiejsze wydalanie tych kamieni yy, z moczem. No więc, moi drodzy, w takim razie jaką profilaktykę stosować, żeby tych kamieni yy, nie mieć? Przede wszystkim odpowiednia, odpowiednia też dieta. Spożywanie produktów bogatych, jak wcześniej powiedziałem, w olejki eteryczne, mentol, olejek miętowy, dziurawiec, mięta pieprzowa, cynamon, goździki, kapsaicynoid, o których również wcześniej mówiłem, działające żółciopędnie, ostropest plamisty, między innymi karczoch także i cynamon, inne zioła, które działają żółciopędnie i moczopędnie, bo pamiętajmy, że te olejki eteryczne zawarte między innymi w cynamonie, w goździkach, w natce pietruszki działają również moczopędnie. Spożywanie dużej ilości płynów. A czy alkohol wypłukuje kamienie? Że alkohol rzeczywiście działa moczopędnie. W małych dawkach, na przykład w piwie, pod warunkiem rozsądnego korzystania, rzeczywiście może e, ułatwiać wydalanie kamieni. W dużych dawkach alkohol działa toksycznie na kanaliki nerkowe, powoduje stan zapalny i ułatwia powstawanie kamieni. Tak więc działanie zależy przede wszystkim od dawki. Dobrze, moi drodzy, myślę, że to tyle, co miałem do Was na ten temat do powiedzenia. Zachęcam do dyskusji. Trzymajcie się ciepło, cześć.